W tym filmie podsumowanie najważniejszych i najciekawszych wydarzeń drugiej części piłkarskiego weekendu. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, szukasz piłkarskich informacji, ciekawostek i zapowiedzi, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. W niedzielę zabrakło hitowych spotkań pomiędzy piłkarskimi potęgami, sporo działo się jednak z udziałem polskich zawodników. W lidze duńskiej nie zatrzymuje się Kamil Wilczek. Napastnik Broendby zdobył piętnastego gola w sezonie w przegranym jeden do dwóch meczu przeciwko Aarhus, ale na pewno osłodzi mu to zdobyty tytuł najskuteczniejszego piłkarza w historii tego klubu. Niedzielny gol był w sumie siedemdziesiątym trafieniem byłego piłkarza chociażby Piasta Gliwice na duńskich boiskach. Wyprzedził tym samym Ebbe Sanda, który nie powinien być anonimowy, zwłaszcza dla kibiców Bundesligi. Rozegrał on ponad dwieście spotkań dla Schalke i zdobył w nich siedemdziesiąt trzy bramki. Wilczek jest na dobrej drodze do zdobycia tytułu Króla Strzelców rozgrywek. W całym sezonie w dwudziestu trzech spotkaniach ma w dorobku osiemnaście trafień i trzy asysty. Jak pewnie pamiętacie, był on jednym z kluczowych piłkarzy Brøndby w przegranym przez Lechię starciu o udział w Lidze Europy. trzydziestojednoletni napastnik ma w dorobku trzy występy w reprezentacji Polski i dość często podnoszonym tematem jest kwestia kolejnej szansy dla niego, przynajmniej na zwiększenie głębi składu zespołu narodowego, chociażby w obliczu powtarzających się kłopotów zdrowotnych Milika. Wydaje się jednak, że piłkarz nie ma najmniejszych szans na dołączenie do kadry przed zbliżającymi się Mistrzostwami Europy dwa tysiące dwudziestego. W podobnej sytuacji znajduje się robiący furorę w lidze greckiej, występujący w PAOK-u Saloniki Karol Świderski. Napastnik trafił tam zimą tego roku z Jagiellonii Białystok za dwa miliony euro. Na korzyść jedenastokrotnego reprezentanta kraju w kategorii do lat dwudziestu jeden przemawia jednak wiek. Ma on dwadzieścia dwa lata i utrzymując dobrą dyspozycję, być może zapracuje jeszcze na poważną szansę w zespole narodowym. Świderski z dorobkiem siedmiu goli w jedenastu kolejkach jest liderem klasyfikacji strzelców, a jego PAOK tylko bilansem bramek przegrywa pozycję lidera z Olympiakosem. Oba zespoły zgromadziły do tej pory po dwadzieścia siedem oczek i pozostają niepokonane. We Włoszech weekend należał do bramkarzy. Wysokie noty za swoje występy zgarnęli Drągowski, Skorupski i Szczęsny. Bramkarz Juventusu utrzymuje bardzo wysoką formę i kolejny raz za sprawą bardzo dobrych interwencji pozwolił starej damie pozostać w meczu, który ostatecznie udało się rozstrzygnąć w końcówce, podobnie jak miało to miejsce w konfrontacji z Milanem. Skorupski brał udział w akcji, która przyniosła Bolonii wyrównanie w samej końcówce spotkania. W piątej minucie doliczonego czasu gry powędrował w pole karne rywali, by szukać szans na bramkę. Przy rzucie rożnym piłka faktycznie poszybowała w jego stronę i do spółki z Pazem, z którym to jednak chyba trochę sobie wzajemnie przeszkadzali, skierowali ją do Dzemailego, który efektownym strzałem zdobył gola na dwa do dwóch.
Drągowski kolejny raz został jedynym poza Riberim zawodnikiem Fiorentiny, który nie zasłużył zdaniem obserwatorów na burę. Były piłkarz Jagiellonii, który ogrywał się ostatnio w Empoli, miał początkowo problemy w zespole Fiołków, ale w tym sezonie otrzymał szansę i w pełni ją wykorzystuje. Nawet w obliczu kolejnego, na co się zanosi sezonu, w którym ekipa gra poniżej oczekiwań. Być może jeden z najwspanialszych weekendów przeżywają w Brazylii zawodnicy i kibice Flamengo. Na przestrzeni kilkudziesięciu godzin sięgnęli oni zarówno po tytuł w Copa Libertadores, a zatem południowoamerykańskim odpowiedniku Ligi Mistrzów, a także rozgrywkach w Brazylii. W finale turnieju międzynarodowego Flamengo pokonało obrońcę tytułu, argentyńskie River Plate, choć przegrywało do osiemdziesiątej dziewiątej minuty. Wtedy dwa trafienia wypożyczonego do klubu z Interu Mediolan Gabriela Barbosy odmieniły w dramatycznych okolicznościach przebieg rywalizacji. Innym odniesieniem do europejskiej piłki jest także osoba trenera przegranych Marcelo Gallardo, który przez niektóre osoby z otoczenia Barcelony typowany jest jako jeden z lepszych wyborów do objęcia katalońskiego zespołu. Jeśli chodzi o rozgrywki krajowe, Flamengo nie musiało nawet wychodzić na murawę. Wszystko to za sprawą porażki Palmeiras, które straciło tym samym szansę na dogonienie rywali na cztery kolejki przed końcem sezonu. Wydaje się, że powoli klaruje się sytuacja na ławce trenerskiej Bayernu Monachium, co jest dość ważne z perspektywy Roberta Lewandowskiego, któremu w utrzymaniu doskonałej na ten moment dyspozycji na pewno nie pomogą liczne zawirowania i ciągłe zmiany. Po zwolnieniu Niko Kowacza, który swoją drogą pojawia się aktualnie jako kandydat do zastąpienia Luciena Favre'a w Borussii Dortmund, zespół tymczasowo objął jego asystent Hansi Flick i wydaje się, że Bawarczycy są bardzo zadowoleni z jego pracy. Nowy trener wygasił kilka pożarów w szatni, przywracając do regularnej gry odsuniętych przez Kowacza Müllera czy Javiego Martineza i co najważniejsze, pod jego wodzą Bayern gra skutecznie, pewnie wygrywając wszystkie trzy spotkania, nie tracąc w nich nawet gola, w tym prestiżowe przeciwko Borussii Dortmund. Następcami Kowacza w zespole mistrzów Niemiec mieli być chociażby Mourinho, Wenger, Allegri lub Erik ten Hag. Do tego grona dołączył także zwolniony ostatnio z Tottenhamu Mauricio Pochettino. Flick miał otrzymać zapewnienie, że poprowadzi zespół przynajmniej do końca roku. Wydaje się to rozsądnym posunięciem. Będzie on w stanie pokazać swój pomysł w dłuższej perspektywie, a do tego czasu w zespole dokonane zostaną zmiany strukturalne. Zminimalizuje to ryzyko powstania konfliktu nowego trenera z nowymi osobami decyzyjnymi w klubie. Waszym zdaniem Kamil Wilczek zasługuje na kolejne występy w zespole narodowym, czy też obecnie powoływani napastnicy to optymalne wybory dla reprezentacji? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Jeśli jesteście zainteresowani podobnym materiałem na temat wydarzeń z soboty, koniecznie sprawdźcie film, do którego link pojawił się teraz w dolnym rogu ekranu. Mowa w nim między innymi o przerwanej strzeleckiej serii Roberta Lewandowskiego, czy też gwizdach pod adresem Krzysztofa Piątka. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach prosto z kanapy rezerwowych.